To jest mój duży balkonik. To jest mniejszy balkonik, który jest idealny do ćwiczenia wstawania. I właśnie korzystając z tego krzesła i z tego balkonika ćwiczyłem wstawanie. Nie było to łatwe, ale nie było też niemożliwe. Było to wycieńczające, także teraz jestem trochę padnięty, no ale zro- zrobiłem cztery serie po piętnaście, chociaż w sumie trzecia seria była ym, tylko osiem, no ale mniejsza. Z większością ostatnia seria była dwadzieścia i to się liczy. Liczy się ostatnia seria. A ten balkonik czeka tylko na to, żeby pójść z nim przy pomocy tego balkonika pójść do toalety i nie korzystać z kaczki, która tutaj stoi, w razie czego. Gdybym stwierdził, że nie mam siły iść do kaczki. To znaczy nie, nie mam siły iść do kaczki, tylko nie mam siły iść do toalety. Jeżeli stwierdzę, że nie mam siły, no to jest kaczka do pomocy. Ale prawdę mówiąc, nie uśmiecha mi się to nie robić. O nie, nie, nie. Bardziej uśmiecha mi się wstać i pójść do toalety. Tak zupełnie zwyczajnie. Może z chodzikiem, bo nie mam równowagi, ale jednak. Jednak bardziej mi się to widzi. Jeszcze został rowerek dzisiaj. Mhm. Wczoraj były ćwiczenia e, e, linii grzbietowej kręgosłupa i mięśni brzucha poprzecznych przy okazji też. Czy jest mi w związku z tym dobrze? Jestem zmęczony, ale zasadniczo to jest mi lepiej niż jakbym nic nie robił. Wolę jednak coś zrobić i może jest trudno, ale cóż, sam doprowadziłem do tej sytuacji. To jest mój, mój browarek pyszny. Fu, obrzydliwy, taka gorycz, że aż ja nie wiem, nawet pilsner jest słodki przy tym twoim. No właśnie. Sam naważyłem to piwo i teraz sam muszę je pla, wypić. Niestety, orety.
Ale zapraszam was i nie polecam wam, wam pić mojego piwa. Jacek Zagórski. Trzymajcie się, bye bye. Pa, pa.